Ostatnio byliśmy tutaj. Ostatni, część druga. Patrzcie. Ostatnio na ostatnim filmie tutaj szukamy. I tu nam coś piszczało. Ła, o tak jedzie to. Nie wiem, czy było <laughs> widać. O, motor jechał. Czekaj. By coś tu było. Tu jest. Coś tu mamy, nie? O! Moneta. 2 cent. Co ty tu robi? 2017 rok. O! Nożyczki? Nożyczki. Ja, jakie znaleziska fajne. Nie? Za te znaleziska musicie zostawić subskrypcję. Subskrypcję, nie? Filmy codziennie o 18. Przerwa będzie jedynie w sobotę. Jedynie w sobotę będzie przerwa. Krótka, a tak to nagrywam. Ła, podłożyłem te nożyczki pod wykrywacz, ogłuchnąć idzie. Subskrybujcie, a będzie zakup nowego sprzętu do wykrywania metali za 700 zł. Pa!